Duncan! Wyglądasz jak śmierć, Kolo.
Spadaj.
Harold całą noc chrapał.
<laughs> Aż 4 noce bez snu? <laughs> Pewnie bardzo cierpisz, ziom.
Chcesz wiedzieć jak?
Nie, nie, spokojnie. Wyluzuj.
Ej, co jest?
Ktoś spaskudził ci twarz, Kolo.
Ej, fajne wąsy.
Ludziska! Idzie Gwen!
Dlaczego klaszczymy?
Jestem wykończona. Padam na twarz.
Mamy już spore straty w ludziach. No dobra, Ewa była psycholką, ale wysportowaną psycholką.
Dobra, jeszcze raz powtórzmy zasady. Po pierwsze, ja dowodzę w naszej grupie, więc ja ustalam zasady. Po drugie...
Osoba, która złamie zasady, zostanie wykluczona?
Tak. Po trzecie, mogę brać wasze rzeczy bez pytania, ale moich nie wolno dotykać.
Nie zgadzam się na tę zasadę.
Świetnie, mogę ją zmienić. Mogę też zmienić skład finałowej trójki. No, chcecie się zabawić? Ej, płetwiaki! Wykopaliście najmocniejszego gracza. Możecie się już poddać. Pudło!
Dobra uwaga, kolejne zadanie zacznie się za 10 minut. Przygotujcie się do walki!
Obudźcie mnie, a gorzko tego pożałujecie.
Wszystko przez ciebie, ofiaro, i przez twoje chrapanie.
Jestem dziedzicznie obciążony.
Waszym dzisiejszym zadaniem będzie klasyczna gra w zbijaka. Pierwsza zasada zbijaka brzmi...
Nie wolno gadać o zbijaku?
Zasada brzmi... Ten, kto dostanie piłką, odpada.
Au! Co ty wyprawiasz?
Jak złapiecie piłkę, rzucający odpada, a wy możecie wprowadzić na boisko kolejnego członka swojej drużyny.
Rzucanie piłką. Intelektualne wyzwanie.
Tak, i to jakie?
No dobra, Jeff. Spróbuj mnie trafić. Piłką można też odbić nadlatującą piłkę, ale jak wypuścicie piłkę z rąk, odpadacie.
To co zrobić, jak piłka leci w moim kierunku?
Unik! Miałaś zrobić unik.
Au! Aha!
Mniej więcej za minutę rozpoczniemy grę. Susły, jedno z was musi siedzieć na ławce.
Słuchajcie, nie możemy się obijać. Zabójcze okonie zrobią wszystko, żeby z nami wygrać. Kto siądzie na ławce obok tej śpiącej królewny?
Zgłaszam się na ochotnika. Ciekaw jestem, jak wam będą wychodzić uniki.
Postarajcie się, rybki, bo inaczej trzecia wygrana z rzędu nie da nam satysfakcji.
Ha! Już jest po was! Rozwalimy was, potem posiekamy i zjemy na surowo!
Jesteście gotowi? Rozegracie 5 rund. Uwaga! Runda pierwsza! Zepsułeś jej makijaż!
Nieźle, ale spróbuj walnąć kogoś z ich drużyny!
Au! To boli!
Do przodu!
Dalej, chłopaku!
Teraz pokażę, na co mnie stać.
Tak? No to rzucaj, chudzielcu. Nie mogę się już doczekać. I tak to trzeba robić.
Może mi ktoś przypomnieć, co mam zrobić z tą piłką?
Hej, hej, hej! Hej, malutka!
Tak, tak, tak!
Mamusiu!
Co to miało znaczyć? Sędzio, przecież on siedzi na ławce!
Ojej, pomyłka!
Och!
O,
Uuu, sorki.
O, nie szkodzi, naprawdę.
Tylko spokojnie, nie nerwowo.
Nie miał szans na unik, biedak. Oczywiście.
Wygramy z nimi. Musimy tylko w siebie uwierzyć.
Och, ja wierzę, ale ty jesteś do bani.
Tak! Rzucasz jak dziewczyna!
I kto to mówi?
To była tylko rozgrzewka! Jeszcze będę rządził na boisku! Wszystkie piłki mają trafić do mnie!
Zgoda, tylko rzucaj w drużynę susłów, dobra?
Ech, teraz ty, Noah, na boisko.
Lepiej nie. W pierwszej rundzie świetnie wam poszło, a ja nie chciałbym przerwać dobrej pasy.
Dobra. Do roboty!
Ej, nie we mnie, Kolo!
Nie!
Nareszcie.
A, Tyler. O rety, moja twarz. Jak wyglądam?
Nie najgorzej. Nie jest źle. Wyglądasz olśniewająco.
Serio?
Tak! Serio. Może pójdziemy na spacer?
Powiedz nie, powiedz nie. Jasne!
Ej, wracaj tutaj, bo jak nie, to nici z naszej umowy.
Wielki Gatsby wchodzi do gry! Na nich! Ja!
Au! To zagranie zasługuje na powtórkę! Do przodu i do tyłu. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Zatrzymaj. <laughs> Postaw tu znacznik.
O, piłka spłaszczyła mu facjatę.
Super śmiesznie! Ale fajnie!
Nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Dobrze, że chociaż Owen się stara.
O, sorki. Uhu, doskonały rzut, grubasie, tylko tak dalej, brawo!
Co za zaangażowanie! Ej! Jest 2-0. Lubicie dostawać takie bęcki?
Nie za bardzo.
Jeszcze nie koniec. Sama w to nie wierzę. Dobra, kiepsko nam idzie. Jak przegramy jeszcze jedną rundę, będzie wtopa. Kolejna! Nie możemy do tego dopuścić. Potrzebny nam ktoś silny, bezwzględny. Ktoś, kto zetrze te wredne susły na miazgę.
Jak go obudzimy, zabije nas.
Nikogo nie zabije. On też chce wygrać.
Courtney ma rację. Potrzebujemy Duncana, żeby nie przegrać.
To rozumiem, Haroldzie. Teraz go obudź.
Dlaczego ja?
Bo, nie licząc Tylera, najgorzej grasz w zbijaka. Jeśli Duncan zabije ciebie, niewiele stracimy.
O nie, nie piszę się na to.
No, to kto go obudzi? To nic nie daje.
Co to jest? Jak śmieliście mi włożyć patyk do nosa?
Słuchaj, przegrywamy 0-2. Rozumiem, że potrzebujesz odrobiny snu, ale pomóż nam.
Dlaczego miałbym ci pomagać, mała?
Ponieważ daję ci uroczyste słowo honoru, że jak przegramy, wrócisz w podskokach do domu. Mały.
Dobra, zagram. Pod jednym warunkiem. Zrobicie wszystko, co wam powiem. Słuchajcie, to jest taktyka, której nauczyłem się w poprawczaku. Nazywa się Popędź nowemu kota.
Hej, no co jest? Przestańcie się obijać!
Zwycięskiej taktyki nie wolno zmieniać. Harold, siadaj na ławce.
Jak to? Dlaczego znowu ja?
Dla dobra drużyny.
Słuchajcie, kolega Noah ma to gdzieś, ale za wszelką cenę musimy wygrać tę rundę. Jasne? I gdzie się podziewa Lindsay?
Tyler!
Postąpiłaś wbrew zasadom!
Przepraszam, to było niechcący!
Ej, może wrzuć na luz, co?
Spróbuj teraz zrobić unik.
Au!
Siadaj i się stąd nie ruszaj.
Dobrze.
Jak nam idzie?
Sport to nie moja działka, nie pamiętasz?
Wiesz co, mógłbyś przynajmniej spróbować udawać, że ci zależy. To jest nie do przyjęcia!
Gdzieś ty był?
Nigdzie!
Pewnie podrywałeś tę głupią blondynkę.
Nie! Może. To co?
To co? Mogła z ciebie wyciągnąć informacje na nasz temat.
No dobra, zaczynamy rozstrzygające starcie.
Tylko tak dalej, brawo.
To jak? Kto będzie grać?
Chyba moja kolej.
Cicho bądź. Mamy ogromne szanse na wygraną.
Susły, okonie? Już za chwilę się przekonamy, z jakiej gliny jesteście ulepieni!
Postarajcie się! Szybkie nogi! Pewny chwyt!
Walczcie, susły, do boju! Hurra, hurra! Au!
Masz rację. Sport to nie twoja działka.
Wracaj na ławkę, łamago.
To za owsiankę.
O! <laughs> Uważaj, zadarłaś z ostrą laską!
Sorki, ziom! Zderzysz się z pociągiem!
Żegnaj, Haroldzie.
O!
Przerwa! Przerwa!
O rety, ale unik! Gdzie się tego nauczyłeś?
Jeżdżę na figurówkach.
Harold, to było odjazdowe. Ale uniki to nie wszystko.
Racja! Żeby wygrać, musisz albo w niego trafić, albo złapać piłkę.
A wiemy, że tego nie umiesz.
Poradzisz sobie?
Z palcem w nosie.
Idź tam i złap tę piłkę, ziom.
Zabójcze okonie wygrały!
Jak to się mogło stać?
Świetny chwyt, łyżwiarzu.
Susły? Co się stało?
Ducha w narodzie zabrakło.
O, zamknij się, Noa.
Wiecie co? Pierwszy raz się z nią zgadzam.
Cieniasy. Co? Z przykrością stwierdzam, że ta drużyna nie jest solidarna.
Wygrywając w zbijaka stałem się chyba wzorem do naśladowania. Ludzie będą mnie błagać o autograf, kiedy ten program się skończy.
Obozowicze, oddaliście już głosy i podjęliście decyzję. Jedno z was pojedzie do domu i już tu nie wróci. Nigdy. Zawodnik, którego wywołam, zgłosi się do mnie po piankę. Owen, Gwen, Cody, Trent, Heather, Beth, Justin, Leshauna, Izzy, a ostatnia pianka wędruje do Lindsay.
Co ty, jaja sobie robisz?
A zresztą mam to gdzieś. Życzę powodzenia. Wyrzuciliście z drużyny jedyną myślącą osobę. Au!
Naucz się okazywać ludziom szacunek, ty głąbie.
Odwal się, spadam stąd.
No dobrze, może nie była to najbardziej dramatyczna ceremonia przy ognisku. Ale i tak mi wypłacą. <laughs> Premię!